Piątek. Dla wielu z nas to dzień, który zapowiada koniec tygodnia. Ostatnie zadania. Domknięcia. Nerwowy finisz. Ale może zamiast go gonić, odetchniesz. Zatrzymasz się. I wyrzucisz to, co już niepotrzebne. Nie tylko śmieci z kosza, ale wszystko to, co się w tobie nazbierało przez tydzień. Piątek w mojej checkliście to dzień prostych czynności, wyrzucenie śmieci, przetarcie koszy, umycie kuchennego blatu. Brzmi zwyczajnie, prawda? A jednak te gesty mogą mieć duszę. Mogą być twoim osobistym rytuałem uwolnienia. Bo śmieci to nie tylko rzeczy. To też wszystko, co ciągniesz za sobą, niepotrzebne myśli, zbędne poczucie winy, słowa, które nie padły, zadania, które miały się wydarzyć, ale nie wyszły. Dziś możesz je wypuścić. Kiedy trzymasz worek i idziesz do śmietnika, powiedz sobie w myślach: wyrzucam to, co mi już nie służy. Nie musisz wiedzieć dokładnie co. Twoje ciało wie. Twoje serce wie. Gdy przetrzesz kosz, dajesz sobie poczucie świeżości. Że to miejsce, które przyjmuje to, co zużyte, też może być czyste. Bo ty zasługujesz na czystość nie tylko fizyczną. Energetyczną też. A blat w kuchni? On symbolizuje miejsce spotkań, oddechu, karmienia siebie i bliskich. To nie tylko powierzchnia. To centrum. Zrób tam miejsce. Nie dla gości. Dla siebie. Piątek to dobry dzień, by odetchnąć. Nie musisz kończyć tygodnia S P R I N T E M. Możesz zakończyć go z lekkością. Po prostu. Wyrzuć. Odetnij. I zostaw to, co już nie twoje. A jeśli chcesz takich rytuałów więcej w wersji nieprzytłaczającej, tylko ciepłej i prawdziwej, pobierz moją checklistę piętnaście minutowe porządki. To nie kontrola. To nie obowiązek. To mapa drobnych gestów, które robią ogromną różnicę. Link do pobrania znajdziesz w opisie podcastu.